W finale ostatniego odcinka, opowiadającego o przyszłości ekodostaw i o kurierach na rowerach elektrycznych od InPostu, jadłem kanapkę. I żeby opowiedzieć Wam coś więcej o przepysznym chlebie, z którego była ona zrobiona, przyjechałem aż tutaj, na Warmię, do Bartoszyc i do tego miejsca. Zapraszam. Jesteśmy w więziennej piekarni i rozmawiam z Arturem, człowiekiem równie niesamowitym jak miejsce, które stworzył. Artur, wjeżdżamy tutaj, a tutaj zasieki, mury, kraty, to naprawdę było kiedyś więzienie.
No wiesz co, no było jeszcze 2 lata temu.
2 lata temu.
2 lata temu zostało zamknięte, zostało starym zabytkiem, na który trzeba było znaleźć pomysł.
No i ty go znalazłeś.
Nasz zespół doszedł do wniosku, że jak jest więzienie, to więzienie powinno pachnieć czarnym chlebem i czarną kawą.
To nie jest najzwyklejsza firma.
Wiesz co, no, cała idea jest taka, że jesteśmy przedsiębiorstwem społecznym i zależy nam na tym, żeby osoby, które współpracują z nami, wychodziły na prostą. Są to osoby z deficytami, z niepełnosprawnościami i u nas jakby w trochę większym luzie uczą się fachu piekarskiego i wszystkiego, co dookoła trzeba zrobić, jeżeli chodzi o wypiek chleba.
Czyli jesteście trochę takim miejscem, które jest taką trampoliną dla osób, które muszą jeszcze raz rozpocząć.
Raz, drugi raz, trzeci raz czasami, tak. Przechodzą przez nasz zespół osoby, które mają problemy alkoholowe i tutaj jest bardzo często powrót.
Dobra, formę zatrudnienia i to, jak współpracujecie z ludźmi, już mamy. No ale przejdźmy do najważniejszego, czyli chleb i sposób jego wypiekania. Powiedz nam szybko, pokrótce, jaki chleb tutaj robimy.
Wiesz co, no, skupiliśmy się na chlebie długofermentowanym, żytnim, z mąki jasnej i z mąki razowej 2000. To jest jakby to, co udało nam się wypracować. Jest to chleb, którego fermentacja trwa około 30 godzin i ilość bakterii probiotycznych, kwasów organicznych, które wytwarzają się witamin podczas fermentacji, daje ogromną dawkę zdrowia dla każdego naszego chlebożercy, czyli dla osoby, która zjada nasze chleby.
W dzisiejszych czasach 30 godzin to, zgodzicie się pewnie ze mną, bardzo dużo.
Bazujemy głównie na zakwasie chlebowym z mąki żytniej 2000. Nazywamy to matką żytnią i ją fermentujemy paręnaście godzin, potem z niej robimy zaczyny, więc wszystko odbywa się właściwie na tym, w co natura została wyposażona.
Okej, nie macie tutaj nigdzie blisko żadnego sklepu, więc wasze produkty głównie wysyłacie. Jak wysyła się chleb?
Tu musieliśmy sobie poradzić, dlatego że w momencie, kiedy doszliśmy do wniosku, że w takich małych Bartoszycach, gdzie jest duże więzienie, a mało, mało ludzi do konsumpcji dobrego chleba, musieliśmy znaleźć sposób na to, żeby znaleźć sieć dystrybucji. No i okazało się, że jest 14 tysięcy sklepów naszych firmowych, które my nazywamy paczkomatami, znaczy cała Polska nazywa je paczkomatami i doszliśmy do wniosku, że skoro chleb, i takie były też informacje od klientów, że on jest świeży dzień, 2, 3, 5, 6, ostatnio nawet klient powiedział, że wysyła nasze chleby jeszcze córce do Brukseli, to się okazało, że jest to niesamowity czas na to, żeby ten chleb jeszcze mógł przez moment dojrzewać podróży, tak, poprzez centra logistyczne kurierów i wejść chlebopakiem, czyli taką paczką chleba do domu, do kogoś właśnie, żeby on mógł sobie ten chleb zamówić, zjeść.
No a właśnie, czy ten czas dostawy, który i tak jest dosyć szybki, ale jednak to jest te kilkanaście lub nawet 24 godziny, czy ten czas nie powoduje żadnych kłopotów dla was?
Pieczywo żytnie, czyli ten chleb żytni, którym my pracujemy, potrzebuje jeszcze z 12 do 16 godzin poleżeć w spokoju przed zjedzeniem go. I dla nas wysyłka jest i dla niego, dla tego chleba i dla tych ludzi, którzy zamawiają ten chlebek, jest idealnym po prostu czasem, żeby ten chleb mógł spokojnie, jadąc już bezpośrednio. Nie zdarzyło nam się, żeby chleb dotarł później niż 24 godziny. On dociera już dojrzały i osoby mogą mieć go na stole poprzez paczkomaty w całej Polsce.
Dobra, to w takim razie, Artur, czego wam teraz życzyć?
Dalszych fermentacji, tego, żebyśmy mogli fermentować inne gatunki mąki. Naszymi klientami są osoby, które są z różnymi schorzeniami, żebyśmy znajdowali na to też pomysły i na to. No i żeby nasi partnerzy, którzy są w tym momencie, nie wiem, dostarczają nam mąkę, czy InPost, który przewozi nasze chleby, żeby dalej się rozwijali, żeby coraz więcej ludzi mogło skorzystać z właśnie z jedzenia chleba z więziennej piekarni.
To jest, słuchajcie, jeden z tych odcinków, w których żałuję, że mamy tylko audio i wideo, bo naprawdę chciałbym, żebyście mogli poczuć to, co tutaj my i nasze nosy mogą poczuć. Można powiedzieć, że to miejsce pachnie chlebem, ale można też powiedzieć, że cała Polska pachnie chlebem dzięki temu, że właśnie wysyłamy do paczkomatów, a wy możecie dzięki odbiorze w paczkomatach po pierwsze odebrać ekologicznie, po drugie odebrać pyszny chleb i po trzecie nie czekać tych 24 godzin, które i tak musielibyście odczekać, gdybyście tutaj do Artura przyszli i powiedzieli: Artur, chcę twój chleb. Paczkomaty.
Tak jest.
Dzięki. Cześć.